Hotel Kaczylton.
Trochę pracy, farby i będzie jak nowy.
On chyba nigdy nie wyglądał jak nowy. Nic dziwnego, że nikt nie chciał ci pomóc wyremontować zamku.
W rzeczy samej nikt nie chciał pomóc, gdyż <laughs> tutaj straszy.
Tu straszy?
Cezarze, miej na względzie fakt, iż przerabiam zamek na ekskluzywny hotel. Rozpowszechnianie historii o duchach nie leży w naszym interesie.
Co za dziwak chciał mieszkać w tym zamczysku?
Przypuszczam, że mm, poprzedni właściciel, paniczu Hyziu. Doktor Ludwik von Kaczylton, chłopcy. Ponoć to jego duch od lat nawiedza zamek. Tak mówi legenda.
Z upiorami czy bez, hotel Kaczylton będzie najlepszy na świecie.
Nie, kotku, musisz nieść to w ten sposób. Głowa w górze, plecy proste.
To znaczy tak?
Tak, a wasze twarze powinny pozostać bez wyrazu, tak bowiem życzą sobie goście. Świetnie wam idzie, tylko uwaga na... na dywan.
Jak tak dalej pójdzie, sami odstraszymy klientów.
Nonsens, jeszcze się nauczycie. A teraz najważniejsza lekcja. Napiwki. Za każdym razem, gdy pomożecie w czymś gościom, nie odchodźcie, póki nie dadzą wam napiwku. Procent z napiwku należy się kierownictwu, oczywiście. <laughs>
Ta część podoba mi się najbardziej.
Pięknie, wspaniale. A teraz wracajcie do recepcji i czekajcie na wezwanie.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję.
Procent dla kierownictwa.